Kuchnia polska jest bardzo smaczna, ale zarazem bardzo kaloryczna. Oczywiście przy świątecznym stole chcielibyśmy spróbować wszystkich potraw, dlatego należy zmniejszyć porcje. Na przykład jedząc pierogi, nie jedzmy ich 6, 7, zróbmy to w mniejszej ilości, na przykład 2, 3 pierogi i wtedy będziemy mogli skosztować każdej z potraw. Tak naprawdę okazuje się, że przy takim jednym posiedzeniu świątecznym, jednej kolacji spożywamy około 3-4 tysięcy kalorii jednorazowo. Jeżeli ktoś ma większe możliwości, może spożyć tego nawet od 6 do 7 tysięcy kalorii jednorazowo. Tak naprawdę jest to około trzykrotnie więcej niż potrzebuje przeciętny człowiek w dawce dziennej. Także jest to naprawdę bardzo, bardzo dużo. Żeby się ustrzec przed takim nadmiernym tyciem, zróbmy sobie przerwy między tymi posiłkami. Przede wszystkim oddzielajmy również produkty mięsne, czyli mięso, ryby, wędliny, od produktów wysokowęglowodanowych.
Tak zwana dieta rozdzielna. Nie łączymy białka i węglowodanów.
Tak, to mówimy też na co dzień, ale żeby nie czuć się aż tak bardzo nasyconym, ociężałym podczas tych świąt, dlatego powinniśmy sobie rozdzielać te produkty, czyli te wysokowęglowodanowe, to jest ciasto, pieczywo, właśnie pierogi, jedzmy je osobno, na przykład w godzinnych odstępach i to nam w zupełności wystarczy, żeby zachować ten odstęp. Ponadto wybierzmy się z rodziną na spacer, zażyjmy troszeczkę ruchu, nie siedźmy przez cały dzień przy stole i nie jedzmy cały czas. To nas tak naprawdę uchroni przed tym, że będziemy tacy ociężali, będziemy się czuli bardzo mocno najedzeni, tylko będziemy mogli sobie to w dawkach proporcjonalnych rozdzielić w ciągu tak naprawdę całych świąt. To nam pozwoli lepiej się czuć przez święta, nie czuć się aż tak ociężałymi i zmęczonymi, bo niejednokrotnie zdarza się tak, że po tych świętach jesteśmy jeszcze bardziej zmęczeni niż przed świętami, a jest to wynikiem właśnie takich bardzo długich rodzinnych posiedzeń, na których tylko i wyłącznie siedzimy i jemy. Nie mamy żadnego ruchu, nie wychodzimy na spacer, nie robimy przerw między tymi posiłkami, co jest naprawdę bardzo, bardzo istotne.
Nie tylko w trakcie świąt jemy, ale także pijemy. Alkohol jest bardzo kaloryczny, a z tego wiele osób nie zdaje sobie do końca sprawy.
Oczywiście powiem w ten sposób. Alkohol w niewielkich dawkach jest dla nas wręcz ma znaczenie zdrowotne, natomiast już w dużo większych ilościach niestety jest dla nas szkodliwy.
Czyli lampka czerwonego wina i koniec.
Jak najbardziej, dokładnie. Raz na jakiś czas jest jak najbardziej ma znaczenie zdrowotne, natomiast w większych ilościach, no niestety nasz organizm spożywając alkohol w nadmiarze Musi się w pierwszej kolejności z nim uporać, także wszelkie inne produkty, które podczas spożywania alkoholu niestety nie zostają strawione, tylko odkładają się nam w postaci tkanki tłuszczowej, ponieważ nasz organizm w pierwszej kolejności musi się uporać z tym alkoholem i musi po prostu go odprowadzić z organizmu. Także to niestety nie dość, że nie działa korzystnie na naszą wątrobę, ponadto niestety przyczynia się do odkładania tkanki tłuszczowej w naszym organizmie.
Staramy się nie popełniać grzechów takich jak przejedzenie i spożycie zbyt dużej dawki alkoholu. Zaleca Pani także spacery i wysiłek fizyczny. Czy do siłowni można przyjść w trakcie świąt do Szczawna, czy jest zamknięta?
W naszym klubie siłownia jest czynna 24, to jest w Wigilię od godziny 7:30 do godziny 15:00. Później już mamy klub nieczynny, z tego względu, żeby każdy też z nas również cieszył się tymi świętami, a nie cały czas myślał o tym, że zjemy za dużo, musimy iść to za chwilkę spalić i będziemy się katować. Święta są też dla nas tak zwaną przyjemnością, spotkaniem z rodziną, świętowaniem, więc odpuśćmy sobie takie intensywne trenowanie, cieszmy się tą rodziną, wyjście na spacer, na świeże powietrze również może nam zastąpić tą siłownię w okresie świąt. Także tutaj gorąco polecam i zachęcam, żeby jednak w te święta z rodziną spróbować się wybrać gdzieś na jakiś dłuższy spacer. Natomiast w naszym klubie zapraszamy zaraz po świętach, to jest 27 grudnia. Mamy klub czynny w normalnych godzinach, to jest 7:30, 21:30. No i w Sylwester również od godziny 7:30 do godziny 15:00. Nowy rok również mamy nieczynny, to też będzie jednak ten moment, kiedy po Sylwestrze musimy jednak odpocząć, zregenerować się, przyjąć pewnie, tak jak każdy z nas robi, mocne postanowienia poprawy i od 2 stycznia zacząć już normalny dzień, tak jak co roku.
Pani Anno, a czego jako trenerka fitness chciałaby Pani życzyć naszym telewidzom?
Jako przedstawiciel Fitness Zdrój chciałabym wszystkim klientom, wszystkim ludziom w Wałbrzychu życzyć zdrowych, wesołych, a przede wszystkim rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Cieszcie się tymi świętami, spędzajcie je wśród rodziny, delektujcie się tymi świętami, a przede wszystkim nie przejadajcie się. Po świętach zapraszam do nas na zajęcia fitness i do naszej siłowni.